Cześć, ja nazywam się Arek Zieliński, to jest program Dziennik Przedsiębiorcy. Dziś pogadamy sobie o tym, jak stać się bogatym. Ale nie z przypadku, nie przez cud, tylko tak, żeby to miało ręce, nogi i gwarantowane rezultaty. Bez ściemy, z humorem, z życia. Lecimy. Dla niektórych bogactwo to jest willa z basenem i Bentley w garażu. Dla mnie to jest wolność. To znaczy, mogę pracować z plaży, spać do 10, chociaż i tak wstaję o 5, o 4. No, już tak się zaprogramowałem. Mogę pomóc rodzinie i budować coś większego niż ja. Prawdziwe bogactwo to jest bezpieczeństwo, zdrowie, miłość i dopiero na końcu pieniądze. Takie kombo według mnie to jest boss life. Co z tego, że masz 3 Lamborghini w garażu, jak masz brzuch większy niż twoje konto i stres jak operator bomb podczas meczu Polska-Niemcy? Po co to? Bogactwo bez celu to jest jak Ferrari bez kierownicy. Szybko się rozbijesz. Znajdź swoje why. Znajdź swoje dlaczego. Ja na przykład chciałem pokazać, że można prowadzić biznes bez wciskania jakichś kitów i być z tego dumnym. Nie wiem, czy znasz taką bizneswoman. Nazywa się Sara Blakely i założyła Spanx. Na początku miała 5 koła dolców i 0 doświadczenia. A dzisiaj jest miliarderką. Jej odkrycie? Kobiety chcą dobrze wyglądać i czuć się pewnie. Bum. Prosty pomysł, który zmienił życie milionów i dał jej samej nowe. Oszczędzanie, kolejna rzecz, to nie jest jedzenie parówek z Biedronki przez 6 lat. To jest umiejętność nieprzepalania kasy na jakieś tam głupoty. Na przykład tak, zamiast 9 subskrypcji do streamingów, może zainwestuj w jakiś kurs, który przyniesie Ci nowe umiejętności. Pamiętaj, na początku inwestuj zawsze w siebie.
Każdy milioner ma system. To nie jest magia, to nie jest jakiś fart. To jest po prostu zestaw nawyków, które codziennie przynoszą efekty. Budzisz się, działasz, mierzysz rezultaty, poprawiasz i znowu, i znowu, aż wygrasz. Zawsze tak lubię sobie przytoczyć historię Jeffa Bezosa. Zaczynał w garażu i zrobił coś, jedną rzecz dobrze. Znaczy zrobił mnóstwo rzeczy dobrze, ale codziennie robił coś, co przybliżało go do celu. Książki zaczynał. Później całe imperium. Nie myślał, że to jest łatwy hajs. On myślał, że żeby łatwy był dostęp dla klienta. Bum. Następna rzecz to ucz się od innych. Znam ludzi, którzy wolą przez 3 tygodnie szukać odpowiedzi w Google, niż zapytać kogoś mądrzejszego. A prawda jest taka, że bogaci uczą się od bogatszych. Słuchaj podcastów, czytaj biografie, zadawaj pytania, miej taki nowy cheat code. Jakby to porównać? O, to tak jakbyś chciał wynaleźć pizzę, mimo że Włosi zrobili to 500 lat temu. No po co? Nie ma to sensu. Każdy poziom bogactwa wymaga nowej wersji ciebie. Nie wejdziesz na siedmiocyfrowe obroty z mentalnością osoby, która boi się zainwestować stówę w reklamę. Elon Musk sprzedał Zip2, mógł leżeć, no mógł. Sprzedał sobie firmę za miliony, a on co zrobił? Wpakował wszystko w Tesla i w SpaceX. Prawie zbankrutował, ale wierzył. I dziś nie muszę chyba przedstawiać nikomu Elona Muska. Ma kasę, rakiety, według niektórych odrobinę szaleństwa, ale jemu to działa. Najważniejsza rzecz to jest miłość do procesu, a nie do efektu. Ludzie chcą efektów, kasa, sława, sukces, ale to tylko nieliczni zakochują się w procesie robieniu, poprawianiu, działaniu mimo wszystko. To właśnie ta miłość gwarantuje, że dotrzesz do mety.
Ok. Chcesz być bogaty? Zacznij już dziś. Nie jutro, nie od poniedziałku, dzisiaj. Nowy dzień, nowa szansa. Pamiętaj, wszystko, co chcesz mieć, już istnieje. Musisz tylko po to sięgnąć. Dobra, zostaw łapkę w górę, jeśli było to dla Ciebie wartościowe. Napisz w komentarzu, co dla Ciebie znaczy bogactwo, a my widzimy się w kolejnym odcinku Dziennika Przedsiębiorcy. Pozdrawiam serdecznie i do boju.